Magdalena Wojciechowska, witam Państwa w programie W Punkt, a dziś moim gościem jest pan Arkadiusz Ptak, burmistrz miasta i gminy Pleszew. Witam serdecznie, panie burmistrzu.
Dzień dobry Pani, dzień dobry Państwu.
Szósty rok kadencji, ten ostatni rok tej drugiej kadencji właśnie minął. No jaki to był rok? Bo nie pytam o to, co było 5 lat wcześniej.
Przede wszystkim udało się zachować pewien konsensus w Radzie i ta współpraca pomiędzy organem wykonawczym, Urzędem Miasta a radnymi Rady Miejskiej utrzymuje się na takim samym poziomie. Ta kultura polityczna jest na tyle wysoka, że tak naprawdę możemy w spokojny sposób zarządzać miastem. Tak więc to jest na pewno komfort funkcjonowania i porównanie z poprzednią kadencją.
Ale tak zgadzają się w całokształcie?
Udało się to. Nie, proszę Państwa, no nie sztuka się zgadzać w całokształcie. Pomimo tego, że sesje może wyglądają dla postronnego <clears throat> mieszkańca spokojnie, natomiast wiele spraw na komisjach, na szefach klubów, tam dochodzimy do pewnego konsensusu, natomiast zdarzają się sytuacje takie, gdzie dana uchwała w ogóle nie wchodzi na posiedzenie sesji Rady Miejskiej, dopóty nie zostanie wypracowany kompromis ze wszystkimi ugrupowaniami, taka uchwała nie wchodzi do porządku obrad.
Burza jest na komisjach. To co udało się zrobić przez ostatni rok, panie burmistrzu? Bo wiadomo, że no pewne rzeczy, pewne inwestycje trwają, to też nie jest tak na pstryknięcie palca, to też wszystko zależy od pieniędzy. To może na początek jaki jest budżet miasta i gminy Pleszew?
To jest około 250 milionów złotych. To jest ten budżet, którym dysponuje miasto i gmina Pleszew, plus jeszcze spółki komunalne, tak więc.
A więcej niż w roku poprzedzającym?
Tak, jest zdecydowanie wyższy budżet. To, co Pani pyta, co nowego, to jest charakterystyczne w samorządzie, nie tylko w samorządzie, że to są bardzo często inwestycje wieloletnie albo projekty rozpoczęte w poprzedniej kadencji.
No bo zakończył się remont ratusza na przykład, prawda?
Tak, więc ja myślę, że to jest ciągłość. Bez względu na to, czy ktoś przejmuje na nowo władzę, czy nie, są pewne rzeczy, które są kontynuowane. I dla mnie ten przełom kadencji to nie był jakiś szczególny moment oprócz wyborów i oczywiście zaufania mieszkańców, ponieważ te inwestycje się toczą. No, przykład, taka największa inwestycja, która już się rozpoczęła w tamtym roku, budowa centralnej stacji wodociągowej. Dla nas to jest
No właśnie, bo to jest bardzo poważne przedsiębiorstwo komunalne, prawda? Tam jesienią wyburzano praktycznie cały obiekt. No na jakim etapie to dzisiaj jest, kiedy mówimy o końcu prac?
2026, końcówka 2026, końcówka prac.
Muszę powiedzieć, że oprócz tego przedsiębiorstwo komunalne rozstrzygnęło przetarg na budowę nowych zbiorników na wodę. Tak więc myślę, że ten, żeby przytrzymać wodę głównie w okresach letnich, tak, gdzie zużycie wody jest zdecydowanie wyższe niż dostarczanie tej wody, tak więc to nie tylko ten element związany z infrastrukturą towarzyszącą biurową, ale to, co mieszkańców najbardziej interesuje, czyli samo dostarczanie wody.
Ale retencyjnych zbiorników?
Tak więc to jest główne zadanie, takie strategiczne z punktu widzenia mieszkańców miasta i gminy Pleszew. To nie jest może widoczne na co dzień i nie jest tak spektakularne jak budowa drogi, chodnika, natomiast to z punktu widzenia funkcjonowania miasta jest bardzo ważne.
Rozumiem, że tanio nie jest.
To jest ponad 20 milionów złotych sam budynek i te całe zaplecze magazynowe.
Infrastruktura cała. Mhm.
<clears throat> Natomiast i to jest z budżetu gminy, natomiast z budżetu spółki to są już te pojemniki, które będą gromadziły wodę.
To chciałam jeszcze zapytać o to, czy stacja uzdatniania wody będzie jakoś modernizowana, czy będzie nowa, czy nie, czy jest wystarczająca na dzisiaj?
Znaczy ona jest wystarczająca. Oczywiście to już jest któryś rok i ta stacja na pewno będzie wymagała czyszczenia, modernizacji, ale na chwilę obecną na pewno przepustowość tej stacji uzdatniania wody jest na tyle duża, że sobie poradzi z tym rozbiorem, który jest w ostatnich latach.
Jest remont dworca w Kowalewie. To nie jest obiekt, który należy do miasta, bo to są właścicielem koleje, ale jakby też rozumiem, że miasto lobbowało na rzecz tego, aby ten dworzec wyremontować. Wyrobiliście tam parkingi, bo ludzie dojeżdżają do pracy, nie mieli gdzie tych samochodów zostawiać.
Znaczy dla nas, ja nie ukrywam, że to był jeden z priorytetów mój i samorządu. Mamy świadomość tego, że stacja kolejowa i kolej generalnie, poprawa sytuacji na kolei jest to naprawdę realna alternatywa w dotarciu do dużych miast.
Bo przypomnijmy, Pleszew sam nie ma dworca, prawda?
Mówimy o 4 kilometrach, natomiast oczywiście wysiadając w miejscowości Kowale, wysiadamy na stacji Pleszew. Natomiast na co chcę, Pleszew-Kowalew, na co chcę zwrócić uwagę, jest ponad 26 połączeń między Pleszewem a Poznaniem.
Pleszew Kowalew.
Najkrótszy pociąg jedzie niecałą godzinę, tak więc tutaj widzimy, że to jest alternatywa w dotarciu do Poznania i naszym celem było przede wszystkim nie tylko poprawienie estetyki, ale funkcjonalności całego otoczenia. Pani redaktor wspomniała o parkingach, faktycznie 65 miejsc parkingowych.
Bo do tej pory wcześniej była wolna amerykanka, prawda?
Wolna Amerykanka, tak.
Jak się udało przyjechać, te parkingi są płatne?
Wprowadziliśmy w ostatnim czasie pierwszych 16 godzin bezpłatnie, bo co się okazało? Były całkowicie bezpłatne i wielu mieszkańców zostawiało na tydzień, dwa te samochody i blokowały tym, którzy dojeżdżają do pracy, do szkoły.
Samochody.
W związku z tym najpierw było 14 godzin i później jest 16, czyli jeśli ktoś pobierze bilet 16-godzinny bezpłatnie, natomiast powyżej 16 godzin jest już płatny. Efekt jest taki, że ci, którzy dojeżdżają do pracy, do szkoły, tak naprawdę nawet na 12 godzin, są w stanie wrócić z Poznania i w bezpłatny sposób zaparkować, ale dzięki temu te 10-12 miejsc jest puste i służy tym, którzy korzystają z pociągu.
A czy rowerem bezpiecznie dojedziemy do Kowalewa?
Tak, to widać zresztą, bo tam jest również wiata przystankowa, gdzie w okresie letnim, wiosennym stoją rowery, natomiast ostatni etap chcemy jeszcze w 2026 roku w ramach ZIT-u dokończyć chodnik ze ścieżką rowerową już w samym Kowalewie, czyli jadąc z Pleszewa przez ulicę 70. Pułku Piechoty, ta sieć ścieżek rowerowych naprawdę jest już imponująca i w spokojny, bezpieczny sposób będzie można dojechać do...
A w kilometrach możemy powiedzieć? Bo
Znaczy to jest, proszę Państwa, są to drogi gminne, powiatowe, Generalna Dyrekcja Dróg Krajowych, to też jest kolejny element, gdzie po wielu, wielu latach starań zacznie się niebawem budowa chodnika Janków Kuczków Krzywosądów przy drodze krajowej numer 11. Tak? Tutaj ta współpraca między Generalną Dyrekcją a miastem jest bardzo dobra. Wcześniej miasto wykonało projekt.
czyli mówimy o trasie na Ostrów.
Tak, przy głównej 11, tak, to jest tak naprawdę realne rozwiązanie problemów mieszkańców tych miejscowości.
Mhm. A jak długi to będzie odcinek, wiemy?
Od Jankowa, Krzywosądowa przez...
Czyli łącznie ten cały Janków będzie, tak?
Tak, tak, Janków, tak, i szkoła, tak, tak, to one będą, ścieżka rowerowa będzie wydzielona z pasa drogowego, w asfalcie.
Połączony, bo tam jest faktycznie... A jest miejsce? Grunty są? Bo tam jeżdżą rowerzyści, prawda? Nie mają wyjścia i jeżdżą, a jest niebezpiecznie.
Tak, to jest, tam jest niebezpiecznie, jest to jedna z bardziej uczęszczanych dróg krajowych. Mamy w Kuczkowie, czyli z jednej strony Krzywosądów, z drugiej strony Janków, w Kuczkowie mamy szkołę, mamy kościół, tak, tak więc to są te elementy, które naprawdę poprawią jakość funkcjonowania i przede wszystkim bezpieczeństwo.
I bezpieczeństwo przede wszystkim, bo o bezpieczeństwo przecież chodzi. Ja chciałam zapytać o rynek, panie burmistrzu, bo co jakiś czas pojawiają się informacje, że pan chce rynek zamknąć dla ruchu.
Nie, to już sobie
No ładnie by było, ale jest to niemożliwe, jest to nierealne w przebudowie Pleszewa, prawda?
przepracowaliśmy ten temat. Po pierwsze, mamy kilka koncepcji organizacji ruchu w rynku i ta maksymalna, skrajna zakładała wyłączenie całkowicie ruchu w rynku. Natomiast zawsze sobie chcieliśmy odpowiedzieć na pytanie, czy jest miasto w Polsce tej wielkości, małej wielkości jak Pleszew, które nie jest studenckie, nie jest turystyczne, gdzie nie ma ruchu samochodowego, a żyje handel. Trudno, do tej pory nikt mi nie potrafił wskazać tego.
Tylko ta zabudowa Pleszewa jest troszeczkę specyficzna, prawda?
Ale to już mówimy o,
Bo ten rynek jest w centrum. To prowadzi do...
że
Jak wszystkie drogi prowadzą do Rzymu, tak wszystkie drogi przez rynek prowadzą.
tak, do rynku, znaczy pewne rozwiązania zaproponowano, tak, ale żeby utrzymał się biznes, usługi w rynku, muszą być ludzie. No niestety nasze przyzwyczajenia są jakie są i pomimo tego, że te ścieżki rowerowe są rozszerzane, widać, że to przyzwyczajenie do samochodu, no tak, jest kilka tysięcy samochodów w rynku, natomiast no, próbujemy to w jakiś sposób pogodzić, tak, z jednej strony faktycznie ruch, ale z drugiej strony cały czas pojawia się zieleń i ten element widać, pojawiają się kolejne restauracje, bo to jest, za chwilę się uruchomi kolejna.
Bo ruch jest duży cały czas w centrum miasta.
Tak, w zasadzie większość sklepów, wszystkie, no tak patrząc na rynek, one są działające, co nie jest takim w miarę stałe, co nie jest takim tak oczywiste nawet w dużych, dużych miastach.
W miarę stałe, prawda? Tam się za dużo nie zmienia. Oczywiste. Mhm.
Tak więc tutaj po wieloletnich rozmowach, analizach, spotkaniach stwierdziliśmy, że zostawiamy ruch.
Ale jest też plan na ulicę Poznańską.
Znaczy jest to jeden z planów, gdzie ta ulica, zachowanie miejsc parkingowych byłaby jednokierunkowa, z większą ilością zieleni i to też jest pogodzenie ruchu samochodowego, rowerowego, pieszego. No i to, co od wielu lat chcemy w Pleszewie forsować, to jest kwestia zieleni.
To jeszcze kończąc temat rynku, czy tam w ogóle coś miasto planuje zrobić z nawierzchnią, czy wszystko jest okej?
Nie, nawierzchnię, nie, znaczy okej, no oczywiście ta nawierzchnia mogłaby być pewnie lepsza, natomiast no jeszcze za mojego poprzednika był wyremontowany, natomiast w okresie jesiennym chcemy dodatkowe drzewa jeszcze umieścić w przestrzeni rynku, jeszcze bardziej go, można powiedzieć, uzielenić, natomiast chcemy zachować ten taki status quo, jeśli chodzi o ruch samochodowy.
Bo ile rynek ma lat? 20 już po remoncie? Coś koło tego będzie, prawda? Za poprzednika, tak. Uzielenić. Mhm. Smog w Pleszewie to jest też temat, no, czołówka, gdzieś tam można było w rankingach raportu smogowego spotkać Pleszew, no niestety cały czas.
No, w rankingach tych miast, które mają czujniki WIOŚ-u. Tak więc, no właśnie, dlatego tu trochę, znaczy wiemy gdzie są, no jeśli są, to wiemy, gdzie nie ma i w tych miastach, gdzie te czujniki są, to faktycznie jest.
No tak, bo też nie wiemy, gdzie tych czujników nie ma, no ale jest... I wiemy, gdzie nie ma? Na czym ja się opieram? Na komunikacie filtra samochodowego. Także no to jest problem, prawda?
No, jest to problem, tak? Jest to problem zwłaszcza małego miasta, które nie ma tak naprawdę w centrum sieci ciepłowniczej. To jest, znaczy, oczywiście, że kontroluje.
Bo Straż Miejska jest. Chodzi, kontroluje?
Ja myślę, że to nie jest nawet kwestia spalania plastików, tylko to jest kwestia jakości węgla i sposobu palenia w piecu, no bo widzimy ilość śmieci tych zmieszanych.
Śmieci. No bo teraz ludzie są w kropce, nie wiedzą, w jakie ogrzewanie zainwestować, prawda? Gaz był ok, teraz jest B, więc
No tu jest, proszę Państwa, taki trudno zgrzyt, nie potrafię zrozumieć, dlaczego gaz jest B.
zgrzyt.
Tak? Mówi się, że to jest kopalny, natomiast z punktu widzenia, uważam, środowiska on jest na pewno lepszy niż węgiel. Trudno mówić emerytce czy osobie samotnej, słabo usytuowanej, że nagle ma palić prądem, kiedy
No ceny są kosmiczne prądu, prawda?
kamienica wymaga nie tylko wymiany okien, wewnętrznego docieplenia, jeszcze dodatkowo jest konserwator zabytków. Tak to jest?
Bo też właśnie tu też warto o tym wspomnieć, prawda? Bo to są koszty, bo kamienice w rynku są prywatne praktycznie.
Tak, w 99% przypadków to są prywatne.
To jak już jesteśmy przy kamienicach, do smogu jeszcze wrócimy. Ta kamienica spalona dawno, dawno temu, mająca pierwotne przeznaczenie na hotel, co tam się dzieje? Na ulicy Rogu Krzyżowej?
Właśnie dzisiaj dostałem informację, że dostaliśmy dofinansowanie ze środków unijnych w ramach WRPO. Będzie tam galeria, gdzie można będzie eksponować na przykład pracę głównie Mariana Bogusza, no bo z tego jest znany Pleszew, tak więc to będzie część kulturalna.
Prace jakieś? Mhm. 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 A jakiejś kawiarni tam nie będzie? Nie jest planowana?
Nie, ja myślę, że już w rynku po pierwsze jest przestrzeń, gdzie biznes sam otwiera te przedsięwzięcia i to jest najważniejsze.
Wystarczy.
Staramy się wchodzić w te obszary działalności miasta, które są na pograniczu samorządu albo prywatnego biznesu, które prywatny biznes no, z uwagi na wielkość miasta nie wchodzi. Tak?
To wracając jeszcze do tego smogu, programy, które pozwalają mieszkańcom na wymianę ogrzewania są?
Natomiast czyste powietrze, jesteśmy jednym z liderów w województwie wielkopolskim, tak więc tutaj jest duże zainteresowanie.
Ale liderów ze względu na zainteresowanie?
Pracownicy Wydziału Ochrony Środowiska tutaj służą pomocą, tak więc tutaj
To na co wymieniają pleszewianie najczęściej ogrzewanie?
najczęściej w ostatnim czasie jest pompa ciepła i pelet, tak? No to są.
No to są dość poważne koszty, bo niektóre samorządy jeszcze dają dofinansowanie na gaz. Pleszew już nie.
Nie, my w pewnym momencie, jak pojawiło się czyste powietrze, zainwestowaliśmy i tutaj dodatkowy pracownik w Wydziale Ochrony Środowiska.
To myśli pan, że ta sytuacja się następnej zimy poprawi, jeżeli chodzi o powietrze? Bo Pleszew też ma ciasną zabudowę, centrum miasta, to jest też jakby kłopotliwe, prawda?
No to znaczy głównym problemem to jest brak tego ciepła systemowego na pewno.
Czyli mówimy o ciepłowni.
O cieplikach, no one są na...
Mhm. A była kiedyś w Pleszewie?
Nie, no największe osiedla oczywiście mają swoją kotłownię, natomiast my mówimy o centrach miast, o centrum miasta, o tych domkach jednorodzinnych budowanych w latach 70., 80.
Spółdzielnia.
Widać, że bardzo dużo ludzi dokonuje wymiany na kotły gazowe, tak? To widzimy, tak? Natomiast pewnie sposób i jakość tego węgla też jest, ma wiele do życzenia, tak?
Pozostawia wiele do życzenia. No właśnie, czyli może najpierw warto byłoby zacząć od kontroli. O CPK chciałam zapytać, co my wiemy dzisiaj o CPK?
Bo Pleszew jest takim też niezbyt szczęśliwym miejscu.
Znaczy wiemy,
Różne informacje były, że przez Pleszew ma ta kolej przechodzić i tak dalej.
nie no, ta koncepcja już upadła.
Upadła.
Mówimy o takim wariancie społecznym, kompromisowym. Oczywiście niektóre miejscowości, typu część Kowalewa, Dobra Nadzieja, trochę ucierpią na CPK. Natomiast w chwili obecnej trwają prace koncepcyjne z tego, co wiadomo. Tak więc jesteśmy na etapie takich kontaktów, można powiedzieć, dość luźnych.
Panie burmistrzu, to jeszcze pytanie, na które samorządowcy nie bardzo lubią odpowiadać. Podwyżki.
Czy ja lubię?
Większe, ale lubi pan?
Ja lubię. Tak, nie lubię odpowiadać na te pytania, ponieważ te podwyżki z czegoś wynikają.
O śmieci chciałam zapytać właśnie.
Tak, znaczy największym problemem w chwili obecnej polskich gmin są śmieci, czyli cała gospodarka śmieciowa tak skonstruowana jest, a te plany, które są, jeśli chodzi o odbiór tych najbardziej, można powiedzieć, wartościowych butelek plastikowych, pogłębi ten kryzys.
Czy mówimy o skupie tak zwanym, tak? No, czy zwrotny, kaucja?
Tak, w kupie. Z jednej strony ten mieszkaniec dostanie określoną kwotę za te butelki, ale z drugiej strony zostanie uszczuplone dochody z tytułu sprzedaży te
Spółkę komunalną.
przez spółkę, która odbiera. Tak więc to jest największy problem wszystkich miast.
Mhm. Czy tak źle i tak niedobrze widzę.
Znaczy, to jest kilka czynników.
Za dużo butelek było, był problem, teraz będzie za mało.
Po pierwsze coraz więcej śmieci produkujemy, tak? No to widać. Zwłaszcza bio, co powinno cieszyć z uwagi na odzysk i te wskaźniki. Z drugiej strony odbiór RTF-u w tych spalarniach jest na tyle wysoki, że ta frakcja śmieci jest najdroższa. Tak więc tutaj samorządy tak naprawdę nie mogą zarabiać. Co więcej, w tym roku po raz pierwszy, żeby skala podwyżek nie była tak duża, miasto i gmina Pleszew pewnie dopłaci do systemu, czego nie było wcześniej.
O 9 zł średnio chyba, tak? Jest tak na osobę.
Tak, ale w chwili obecnej ta stawka, no, trwają wyliczenia, czy ona wystarczy.
No właśnie, bo chciałam zapytać, czy przyszły rok to też kolejne podwyżki?
Trudno mi w chwili obecnej powiedzieć, natomiast na pewno chcemy w tym roku niejako dosypać do systemu, żeby to się zbilansowało. Cały czas powtarzamy, że miasto nie może zarabiać na śmieciach, tak? Czyli tyle, ile zbierzemy, to tyle musimy wydać. Natomiast w chwili obecnej już jesteśmy na tym etapie, że brakuje pieniędzy na pokrycie tych zobowiązań wynikających z ilości produkowanych śmieci.
A to samo będzie dotyczyło wody i ścieków?
Wodą to jest sytuacja taka, że jest przedstawiana taryfa do Wód Polskich, ona jest oceniana.
Ale wy proponujecie, prawda?
Zarząd spółki proponuje.
Czy takie propozycje będą, czy nie?
Póki co pan prezes Przedsiębiorstwa Komunalnego nie sygnalizuje mi takiej potrzeby, no chyba że ta taryfa była przyjęta na 3 lata i tam już przewidywano jakieś drobne korekty, inflacyjne korekty.
Inflacyjne korekty. To chciałam jeszcze zapytać już na koniec prawie, że jest pan i chyba jednym z pierwszych burmistrzów w Wielkopolsce, może w Polsce, który zdecydował się zlikwidować takie imprezy jak Dni Miasta. To były Dni Pleszewa. Który to już rok? Szósty?
Myślę, że piąty, jakiś no tak.
I jakie wnioski? No szósty będzie pewnie w tym roku.
Znaczy, to była świadoma decyzja, ponieważ koszty organizacji, wówczas koszty organizacji takiej imprezy dwudniowej były olbrzymie. To była około kwota 400 tysięcy złotych.
Dzisiaj byłoby pewnie dwa razy więcej.
No,
Milion złotych.
byłoby na pewno więcej. Wiadomo, że ten rynek muzyczny jest tak stargetowany, żeby zgromadzić dużą publiczność przy jednym wykonawcy jest coraz trudniej, a i koszty wynajmu, koszty honorarium.
Ale pogoda też miała znaczenie, bo ja pamiętam ostatnie Dni Pleszewa, gdzie no dwie osoby przed sceną były niestety, bo padało strasznie.
Tak, można, tak. Tak, pogoda, to była trochę kontrowersyjna decyzja, natomiast od samego początku stwierdziliśmy, że te pieniądze zostają w kulturze, te pieniądze nie mogą być przeznaczone na inne cele i teraz mamy sytuację taką, że dwie instytucje kultury, które działają koło siebie, czyli Zajezdnia Kultury i Biblioteka, każda z nich robi po około 200-300 imprez w roku. Tak więc,
Czy praktycznie codziennie wychodzi, że jakaś impreza jest?
no, proszę Państwa, doszliśmy do takiej sytuacji, gdzie zaczęły się dublować imprezy. No to też dla mieszkańców było niezrozumiałe i słusznie, bo dla mnie również. I stworzyliśmy wspólny kalendarz imprez, gdzie każda instytucja kultura ma podgląd, co się dzieje w innej, tak?
Proponuję. Mhm.
Tak więc nawet proponując termin jakiejś imprezy, wie doskonale, że w środę czy w czwartek już jest zajęte na inną imprezę.
Czyli, ale budżet 400 tysięcy jest ten, czy większy?
Nie, no proszę Państwa, budżet Zajezdni Kultury i Biblioteki razem to jest około 5 milionów.
Ale chodzi mi o ten budżet na imprezy dodatkowe.
Tak, no to są dodatkowe pieniądze, które się pojawiają w systemie, tak?
Czyli... Tak, tylko chodzi mi o to, że 400 kosztowało przygotowanie Dni Pleszewa i 400 jest dzielone na...
Znaczy to jest budżet jednej i drugiej instytucji kultury. Tu aktywność w pozyskiwaniu zewnętrznych środków jest dosyć duża, nie dosyć, bardzo duża. W związku z tym miasto też dofinansowuje tego typu przedsięwzięcia, tak?
No tak, ale chodzi mi o to, że więcej nie trzeba dokładać, jak sami szukają pieniędzy.
Udaje się, tak, udaje się organizować przy współpracy, bo to jest atutem również tych miejsc, że coraz więcej ludzi angażuje się w organizację różnego rodzaju imprez.
Muszę kończyć, musimy kończyć. Pięknie dziękuję. Ja Państwu również dziękuję za uwagę i przypominam, że moim Państwa gościem był burmistrz miasta i gminy Pleszew, pan Arkadiusz Ptak. Dziękuję jeszcze raz.
Dziękuję bardzo.
A ja zapraszam na kolejny program za tydzień. Do zobaczenia.